Witam Was bardzo serdecznie. Mam dla Was wspaniałą nowinę. Otóż w końcu, po długim czasie pojawiły się u mnie pierwsze prawdziwki. Proszę bardzo. Już jest pierwszy z nich. Wcześniej u mnie prawdziwków nie było, ale na szczęście się to już zmieniło. Ja się tutaj rozejrzę. Mam nadzieję, że nie skończy się tylko na jednym. I zobaczymy przy okazji, czy też są kurki. Mieszkaniec lasu się trafił. Nie wiem, czy to będzie widać. Ale na spacerach również można spotkać piękne zwierzęta. Przy okazji wracałem z kamerą, nagrałem kolejne ujęcia zwierząt. Zajrzałem właśnie w to miejsce, bo wiem, że tutaj lubią rosnąć borowiki. No i tak sobie spaceruję, zobaczymy, czy coś będzie. Spójrzcie, jaki piękny, duży prawdziwek, jednak już troszeczkę tutaj stoi. No już jest w fazie rozkładu, że tak powiem. No ale to pokazuje, że coś się u mnie w lesie zaczyna z borowikami dziać. Długo nie było, jeszcze przedwczoraj naprawdę były same kurki. Pojedyncze takie się trafiały, a spójrzcie obok, tutaj jest kolejny. Tutaj już młody. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. No powiem wam, że takich widoków mi brakowało, bo dawno u mnie tych borowików nie było. Też wycięli dużą część mojego lasu, gdzie lubiły rosnąć. Na szczęście znam kilka innych miejsc, dzięki czemu mogę zabierać was na wspólne grzybobrania. Weźmiemy na spokojnie sobie, wyrwiemy. On dobrze dosyć jest w ziemi zakorzeniony. Oczywiście ściółkę zakrywamy, zawsze tak robię i grzyby tutaj dalej rosną, więc super. Coś się zaczyna w końcu dziać. Dosłownie zrobiłem krok przed siebie. Tutaj jest ten duży borowik, którego przed chwilą wam pokazywałem. A tutaj już mi się ukazał, mimo że obgryziony przez ślimaki, to piękny borowik. Bardzo ładny. Będzie w sam raz do ziemniaków dzisiaj na obiad. Do sosik. Jeden obok drugiego w zasadzie. Pójdę dalej, zobaczymy tam w tamtą stronę. Często w tamtym roku lubiły rosnąć. Zobaczymy, czy w tym roku już też w tym miejscu się pokazały. Kurki również się trafiają, jednak no w takich sporadycznych ilościach i też nie są jakieś wybitnie piękne, po prostu jest gorąco w tym momencie i te grzyby troszeczkę usychają, ale mimo to powoli zaczynają wychodzić.
Ładne kurki również się trafiają, są widoczne. Rosną w takich fajnych kępkach. Nawet tutaj jest ślimak, ja go za chwileczkę zdejmę powoli. Tutaj kolejne kurki, zobaczcie. Także wezmę sobie taki malutki miks z lasu i będzie w sam raz do obiadu. Także dzisiejszy film miał charakter bardziej informacyjny, ponieważ ja szedłem po kamerę, którą nagrywam dzikie zwierzęta, no i pomyślałem sobie, że sprawdzę, czy jakieś grzyby się pojawiły. Borowików do tej pory u mnie jeszcze nie było w ogóle, nie znalazłem ani jednego, aż do dzisiaj, kiedy ukazały się 4, więc jestem dobrej myśli, że coś się zaczyna dziać i wkrótce myślę, że jeżeli wszystko dobrze się ułoży, jeżeli będzie odpowiednia pogoda, a już coś się zaczyna dziać pozytywnego, to będę wrzucał filmy z grzybobrania. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak takie filmy z grzybobrania w moim wykonaniu wyglądały w przeszłości, zachęcam Was do pozostania na tym kanale. Jeżeli przewiniecie sobie filmy o mniej więcej 10 miesięcy do roku, no to możecie zobaczyć, kiedy tych grzybów było nieco więcej, jak takie grzybobrania wyglądały i myślę, że już wkrótce przy dobrych wiatrach takie właśnie filmy będą się nowe ukazywały, bo już jakieś grzyby w lesie się w końcu po długim okresie zaczęły pojawiać. Jeżeli nie chcecie przegapić tych filmów, subskrybujcie mój kanał. Na tym kanale pojawiają się również filmy związane z dziką przyrodą, czyli piękne miejsca w lesie, dzikie zwierzęta, czyli to jest większość filmów, gdzie pokazuję po prostu, jak zwierzęta na co dzień sobie w lesie żyją. Oczywiście dzikie zwierzęta. One znają mnie od dziecka, więc znają mój zapach, dzięki czemu mogę nagrywać je naprawdę z niewielkiej odległości. Opowiadam o nich, bo każde z nich jest naprawdę inne, tak jak z ludźmi, każde ma swój charakter, są indywidualności, są rodziny, więc w ten sposób chcę promować przyrodę i chcę, żeby jak najwięcej osób ją szanowało, żeby ludzie mieli świadomość, jak to życie w lesie wygląda. Poruszam też różne problemy, jak wycinanie lasu, sprzątam las, z czego też również jest filmik na moim kanale, więc jeżeli tematyka ogólnie przyrody Was interesuje, jeżeli filmy Wam się podobają, będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie kanał, a wtedy nie przegapicie żadnego filmu. Zachęcam również, jeżeli filmy Wam się podobają, do zostawiania łapek w górę, udostępniania moich filmów, ponieważ Dla mnie nie liczę się <laughs> ja. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby jak najwięcej ludzi szanowało przyrodę, żeby jak najwięcej osób dotarło do moich filmów, żebym mógł przekazać to, co widzę na co dzień, to, co obserwuję od prawie 20 lat, co się dzieje w lesie, więc już wkrótce kolejne filmy, już w sobotę o 18:00 film związany z kłusownictwem, nieco bardziej smutny, ale potrzebny, żeby uświadomić wszystkim, jak to wszystko wygląda, jak przeżywają takie trudne sytuacje dzikie zwierzęta. Później już będzie nieco weselej, ponieważ, a zresztą <laughs> sami zobaczycie, niech będzie to niespodzianka, więc na dzisiaj to tyle. Do kolejnego filmu. Pozdrawiam. Odpoczywasz sobie? Ej! Halo! Koziołek! Cześć! Odpoczywasz sobie? Zobaczcie, on nawet zna mój głos. Rozgląda się i w ogóle się nie boi. Ja stoję dosłownie niedaleko od niego i w taki sposób właśnie zwierzęta na mnie reagują. On teraz mnie dokładnie słyszy, bo on jest dosłownie 15-20 metrów przede mną. Nie ucieka, odszedł tylko kawałek. Nie wiem, czy teraz go widać, bo stanął akurat za tym drzewem, ale za chwileczkę powinien się zacząć przemieszczać. O, idzie sobie w tamtą stronę powolutku. Tak jak widzicie, właśnie w ten sposób reagują na mnie zwierzęta i to mnie cieszy, że nie uciekają w popłochu, tylko <laughs> nawet jak do nich mówię, to one spojrzą się na mnie, idą sobie, tu się położył i przeszedł. Czego chcieć więcej? <laughs>